<coughs> E, witam was moje kurwa, y, nie wiem jak to. Kurwa, wyobrażasz sobie typa go. No. E, wracając, dzisiaj, będzie, dzisiaj będziemy pracować za Ankę, bo nie wytrzymała psychicznie. <laughs> Pracujemy za nią. Ja już tu kurwa ogarnęłam i trochę tą restaurację. Chuj wie co ona miała, bo ja nie pamiętam. Stolik za trzech. Za trzech, kurwa, tak. Stolik za trzech. Będziemy chlać za trzech. O Boże, ale dzidzi fajne. No czemu ja kurwa nagle coś z tej lodówki biorę? Kurwa, poczekajcie, bo ja dostałam zamówienie na telefon. Wracając, przyjęłam już to zamówienie, zamówienie dla jednej. Ja pierdolę, po chuj przychodzi do restauracji, jak sobie możesz do chaty zamówić. No ja... Marina, wypierdalaj. Marina, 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 kurwa. Ja, bo tu nie będzie usiąść teraz. On nie może go ten! Bo nie ma... Chłopie, wypierdalaj. Can you? Bo ten chłop dalej tam kurwa stoi i ma laga życia, co on ma zrobić? Can you move for my client? Chuj. Ja ruszył chuj dupy. Ruszył tą dupę? No dziękuję kurwa bardzo. W ogóle ja tu miałam gdzieś peta. Halo, gdzie mój pet? Gdzie jest mój pet? Gdzie to się pety zakładało? Właśnie. Gdzie mój burgerek? Burger! Ramen, a ty spaghetti dziecięce. Dobra, ty chcesz burger z serem. Dobra, wszystkie przyjęcia. Kurwa, wszystkie przyjęcia. Ja pierdolę, co ja powiedziałam? Gdzie mam chatę? O, ktoś ma... Nie, ktoś ma inną. A szkoda, myślałam, że ktoś ma tą samą restaurację co ja. W ogóle nie pytać, czemu tu jest taka podłoga, trochę się zjebało.
Kolejne zamówienie, kurwa, na telefon. To wcale nie jest tak, że po prostu <laughs> spisuję koleżance, to są zamówienia, kurwa, na telefon. Cichać to było zamówienie na telefon. Kurwa, kartą płaćcie, bo mi się nie chce. Podchodzi do każdego stołu, ile dajesz, ile kurwa dajesz, chuju jebany. W ogóle zmieniłam nazwę tej restauracji. To nie jest wcale tak, że po prostu stworzyłam kurwa swoją. Kurwa, dobra, kupię cię za tę dychę. Tak, to jesteś po dychę, cyny. Dobra, jebać. Wiesz, trzy, chuj, jebać. Dziesięć to ja mogę kurwa sobie wydać na ciuchy. To znów kurwa przejęłam. Dla dwojga powiadacie, to macie tu kurwa. W ogóle czekam aż jakiś V I P customer kurwa tu przyjdzie, bo dawno jakiegoś... Znaczy ja co? Ja w to pierwszy raz gram. Znaczy no nie, że gram, a pracuję tu pierwszy raz. Mhm. No, mhm. Pierwszy raz tu pracuję, w ogóle ledwie co postawiałam te rzeczy. No i ten tego. Co to kurwa było? Dango i Strawberry. Ja tu jestem tylko kelnerem. Co tu kurwa jest? Chłopie, bo ci chyba sushi rozjebał. Dobra, wracając, ktoś tu jeszcze chce... A tu, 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 tu macie. Znowu spaghetti bolognese, kurwa. Co wy macie do tego spaghetti? Dango dziecięce. Kto ma... Kto je dango dziecięce jakby? Dango do dango! Jakby hello! No ale wam to trzeba kurwa ogarnąć drugiego, e, trzeciego szefa kuchni, bo kurwa wy się chujowo wyrabiacie. Mochi, właśnie mochi byś kurwa zjadł, to nie dango dziecięce. W ogóle po ile jest kurwa kolejny kucharz? Za tysiaka dupa boli. Dobra. Chuj, nieważne. Ja nic nie mówiłam. Nie, chuja mówiłam. Nic nie mówiłam. To wcale nie tak, że piszę z koleżanką w pracy. To wcale nie tak, Anka, nie wywalaj mnie, błagam. V I P customer kurwa just enter to your restaurant. Wypierdalaj. Tu, tu, tu. Przy... Przy szefie kuchni byście patrzyli, jak się robi wasze jedzenie. Kurwa, mać stalkerzy. A oni to zawsze kurwa kartą płacą. Znaczy co? Ja tu pracuję pierwszy raz. Nikt tu jeszcze taki nie przyszedł. Dla trzech kurwa, wy miecie, wy wie, wy myślicie, że ja mam kurwa milion dla was takich tych okolek. Ukończy, to jest pierwszy, to trzy, to tam w ogóle się nie wiem jak znalazło, to jest dzień pierwszy, mówię wam.
Posiłek dla dzieci pierdolne. Kurwa, robiłam pierdolone Diamond Pentiki. Mam teraz na całym ciele te pierdolone kółeczka, nie koraliki, nie koraliki, kurwa i chuj. Ja mam teraz kurwa wszędzie na sobie. Kawa i woda, kawa i woda, kawa i woda. Herbata, kurwa. To co mnie boli. Bardzo, kurwa, i znowu muszę odpisać. Znaczy, nie odpisać, a pod nowo przyjąć zamówienie. To to jest pizza serowa. Kto zamówił pizzę serową? Dziecięcą. Aha, tamto typo. Nie zabieram talerza. Dla jednej. Ty już tu kurwa byłeś, co przychodzisz po raz kolejny? Sernik. Sernik. Kurwa, ludzie, co wy macie z tym sernikiem? No jeszcze chwila i będzie mnie stać na trzeciego kucharza waszego, kurwa. No i git, stać mnie. Pracownicy. Hajer nasze. Kurwa! Ja znowu muszę się wysilać, by chłop, kurwa, zaczął gotować? Ja pierdolę, ja nie lubię tak. Nie możecie się nauczyć od nich? Gdzie jest kurwa? On się chuja od nich uczy. Zrobiłam wystarczająco dużo zamówień. Gdzie jest ten trzeci, czwarty? Znaczy trzeci. Znaczy nie, no trzy jest trzech w sumie. No jest trzech, dobra, nieważne. No mi się już kurwa nauczył. No i tak mam kurwa pierwszy poziom. Ja się nie dziwię, chłop dopiero co dołączył, a ja już się wiem, o odmagam. Możesz sobie chodzić, kurwa, nie zabraniam ci, co stoisz tak w powietrzu. Kurde, skąd się bierze te lody jakby? Ja gotuję te lody? Co jest, kurwa, ja gotuję lody.
Ludzie są coraz bardziej pojebani. Dobra, to chyba będzie koniec już mojej zmiany, bo no, ja tu już dużo porobiłam. Anka, nie zwalniaj mnie. Wszystko zrobiłam kurwa dobrze, więc proszę mnie nie zwalniać, okej? Dziękuję bardzo.